Jak widzicie, jest rano. Byłam u mamy zobaczyć, co tam, o której wyjazd. Pojedziemy z siostrą. I tu mam biurko do sprzedania i regał, <laughs> tak swoją drogą. Trzeba zrobić makijaż, zjeść śniadanie i już Wam powiem, dlaczego jadę do tego okulisty. W sumie to nie jadę do okulisty. Patrzcie, jakie słońce mam rano w kuchni. Nie jadę do okulisty, tylko jadę do optyka. Do mojej Zuzi, mojej chrześniaczki. Moja Zuzia mi zbada wzrok, bo mi się wydaje, że leci mi wzrok, wiecie, jak piszę Wam przepis na Gotuj z Ewą, no to piszę go na telefonie i jak każdy wie, te telefony to jednak trochę nam psują te oczy. I już mówię, może jakiś tablet, coś mądrego, jeżeli macie jakiś taki pomysł, co by można, może jakiś tablet piszący albo coś. Zależy mi generalnie na tym, żeby podczas pisania przepisu edytował mi te teksty, żeby podrzucał wyrazy, że na przykład jak zaczniesz, to on ci dośpiewa, tak jak mój iPhone'ix, on tak robi. No to takie coś by mi, no bo telefon to jednak jest mały, wiecie, i te oczy siadają, nie ma co gadać. Więc mówię, już coś trzeba wymyśleć, a Sławek mówi, a może nie tablet, <laughs> tylko okulary. <laughs> Ja bardzo bym nie chciała, wiecie, ja nie chciałabym nosić okularów ze względu na to, że ja jestem taka dzika i te okulary na pewno będą w różne wypadki wpadać. Wolałabym zdecydowanie mieć tylko do czytania albo do pisania, zwłaszcza wieczorami, bo tak jest okej, ale no wieczory to jednak są te oczy już zmęczone i czuję, że nie za bardzo. A ja właśnie wieczorami często coś tam piszę i coś tam poprawiam. Czasami na przykład liczby źle odgaduję, bliki źle przepisuję. Łapię się na takich sytuacjach, takie pierwsze sytuacje. No i chyba trzeba w końcu zbadać te oczy i najwyżej do czytania sobie na razie kupię. Później wolałabym soczewki. Nie wiem, czy też się nadaje do soczewek, bo wiecie, jak to jest. Donia chyba miała wszystkie firmy sprowadzone soczewek i czuła, i czuła, i czuła, a pani mówi, czuć nie możesz, dziecko mówi, musi być tak, żebyś ty nie czuła tego. Ona mówi, no to ja czuję, no to ty się nie nadajesz. Ja mówię, a to pewnie ja będę miała podobnie, albo być może będę miała podobnie, no nie wiem. W każdym razie pojadę dzisiaj na to badanie i zobaczymy, co wyniknie. Zabieram Was ze sobą. <laughs> Moi drodzy, tak, śniadanie zjadłam, nie myślcie sobie, że nie. Umyłam tym seboregulującym szamponem. Włosy po umyciu są dość sypkie, przyjemne, no tak jakby miało być ich więcej i są takie bardziej suche od nasady. Zobaczymy w praniu.
Bo dzień długi, a włosy rozpuszczam celowo, właśnie nie spinam, bo chcę zobaczyć, czy to jest jakaś różnica, czy lepiej kupić zwykły pokrzywowy z Dino i za 6 zł i też, nie? Bo siostra mówi, bardzo długo używałam ten pokrzywowy i tak mi służył, <laughs> więc też to są dobre szampony, widzicie. Oczywiście Donia ich nie pochwala, bo one zawierają SLS-y, nie, Donia? Ona strasznie ruga, spojrzy na skład i mówi, co ty? To jest repacz, to nie jest szampon. <laughs> No, także teraz sobie zrobiłam kawkę. Czarna kawka, a Donia czeka na klientkę. Zobaczcie, jakie luksusowe warunki ma w oczekiwaniu na... <laughs> Już ostatnio jej mówię, Donia, ty chyba musisz poczekalnię zrobić. Bo tu niekiedy pani przyjdzie szybciej, akurat wczoraj się wbiła szybciej po jeden paznokieć, bo jej odpadł. Wiecie, ja mam cały czas ten, mam karę <laughs> od Doni. Nie chcę...
Stary nie odpadł.
<laughs> Skubała.
Skubała słoneczniki.
Ja wiedziałam, że skubała, bo tak z brzega jej pękł. O, tutaj z tej linii stresu, co nie?
Skubała słoneczniki.
No ale Donia jej tam naprawiła. I Donia, wrócę do mojego paznokcia. Któraś widzka mnie pytała, pani Ewo, a co jest z kciukiem? No jest taka sprawa, słuchajcie, że nie wiem dlaczego on mi tu szedł od góry złamany. Tu od samej góry mi się złamał. Nie wiedzieć czemu. I ja go, wiecie, przestraszyłam antybiotykiem, zwykłym tym w tubce. Jak on się nazywa, Donia, ten zwykły antybiotyk? No, nie wie. Tribiotik. I nim posmarowałam parę razy. No i pomogło. Zrosło się, jakby już rósł zdrowy, ale ta dziura, wiecie, szła, szła, szła. A Donia mówi, mamo, to jest przeciwwskazanie do stylizacji. Ja ci nie położę na to żelu. I tak chodzę jak taki wariat. Tu mam 4, tego nie mam. Na tej stronie oczywiście mam wszystkie, no bo tutaj się nic nie dzieje. No, także mam taką stylizację, ona jest do zdjęcia, ale teraz przede mną jeszcze stylizacja dłoni i mówię, a teraz już mi zrobisz? Nie, dopiero na Boże Narodzenie, także zobaczcie, jaką mam karę. Nie z mojej winy ta dziura się zrobiła, ale się zrobiła. No, jeszcze chciałam Was zapytać w kwestii okularów, ile lat mieliście? Piszcie w komentarzu, jak założyliście okulary. Chodzi mi o takie okulary z wiekiem, jak nam słabnie wzrok, nie tam, że mamy jakąś wadę od dziecka, no i to w związku z tym mamy od dziecka, tylko po prostu tak, jak mieliście tam z wiekiem, jak wam siadały oczy i to widzenie stawało się takie bardziej rozmyte. Ile mieliście lat? Piszcie w komentarzu, bo jestem ciekawa bardzo. Dominisiu, ile miałaś lat, jak założyłaś okulary? Donia miała 6 miałaś lat? Ty miałaś, Donia, mniej.
Miałam 6 polskich lat.
6 polskich lat. Kiedyś tutaj jeszcze mój teść był na Boże Narodzenie u nas i Donia tak biega, biega przy tych paczkach i mówi, mamuś, a ty też widzisz taki czarny słup? Mi się zrobiło gorąco. Mówi, jaki czarny słup? Nie, ja nie widzę czarnego słupa, a ja widzę. Ja mówię, ale przez chwilę widzisz, czy jak odwrócisz wzrok też widzisz? Też widzę, gdzie jest tu. Na drugi dzień pojechaliśmy do okulisty, a ona mówi, ona ma dużą wadę, ona ma niedowidzenie na lewym oku i astygmatyzm.
No i pojechaliśmy do Katowic, tam do Gierkowej. No i tam ją zdiagnozowali bardzo szybko. Dostała okulary, zaklejaliśmy oko. To też wtedy jeszcze te 15 lat temu to była taka nowość, to zaklejanie oczka u dziecka. Mi pani doktor powiedziała, że do 15 roku życia jak gdyby ta gałka się rozwija i jest sens przysłaniania, wiecie, tego zdrowego oka, żeby to chore, czy te słabsze, to niedowidzące się wysilało i szukało jakby tego widzenia. No i bardzo ładnie nam wyprowadziło, bo chyba widziała 2 rzędy, a później widziała 10 rzędów. Za ile? Za pół roku. Także naprawdę u nas to zadziałało, pomogło i jakbym miała polecić, to jak najbardziej ten szpital polecam. Mają, jeśli chodzi o diagnostykę, to naprawdę europejskie standardy. Bardzo byłam zadowolona. Później, ja, bo wiecie, ja tam pojechałam z tego względu, że ja tam leżałam w szpitalu u Gierkowej, jak miałam 20 lat, zrobiła mi się wylew na dnie oka na tym. Jeszcze tego Wam nie mówiłam, że ja tu w tym oku, no teraz to widzę takie malutkie zamazanie, ale kiedyś widziałam taką bardzo dużą plamę. I mnie zdiagnozowano jako zwyrodnienie plamki żółtej, a wszyscy wiemy, że to jest choroba osób starcza taka, no z wiekiem następująca, a ja miałam 20 lat i albo mówili, że to jest oparzenie słoneczne, albo po prostu gdzieś nam pękają naczynia krwionośne w sobie, nawet o tym nie wiemy. I też tak pani doktor mówi, gdyby pani to pękło na wątrobie czy gdzieś tam na nodze, to pewnie by pani nawet tego nie zauważyła, w związku z tym, że na dnie oka, no to jest od razu efekt. No i tam leżałam, tam miałam laserem to zamykane. No i później były do zalecenia, słuchajcie, witaminy na oczy. Kiedyś w ogóle ich nie było, ja nie wiem, czy pamiętacie, ja jeździłam do Bydgoszczy, już chodziłam ze Sławkiem, jeździliśmy do Bydgoszczy po witaminy, one się nazywały Vitalux. To były jedyne witaminy na oczy i takie miałam zalecenia z zeoksantyną, z luteiną. Teraz już mamy możliwości i witamin na oczy bardzo dużo. I jeżeli ktoś ma słabe oczy, to ja polecam. Mi bardzo pomagały te witaminy. Widzicie, tak wyprowadziły, że ta plama czarna mi zniknęła. Później zrobiła się przeźroczysta, tak jak tafla wody, a teraz to mam takie malutkie gdzieś w punkcie środkowym widzenia taką kropelkę, jakby lupę taką malutką. Takie coś, które zupełnie mi nie przeszkadza. Także szpital jak najbardziej polecam. No ale już przyszedł czas, że pewnie założę chociaż do czytania te okulary wieczorami, bo mi to ułatwia. Wczoraj czytałam książkę i tak już, wiecie, mrugam i mrugam i szukam tej jaskrawości druku i jej nie widzę. No ja wiem, że światło wieczorne jest niesprzyjające do czytania, ale ja lubię czytać w łóżku. I Sławek w ogóle kupił super książkę. Dwie kupił. Pana Jacka Walkiewicz. Już Wam przyniosę. Sławek kupił dwie. Tą pomarańczową zostawił w domu. Moc możliwości, Jacek Walkiewicz, mówca, bardzo spoko gościu, psycholog. Możecie go zobaczyć też na YouTubie, ma filmiki o tym, głównie o tym nie bij piany zrób. To jest świetne i to podpisuje się pod tym obiema rękami. Bardzo dużo osób mówi zrobiłbym, zrobiłabym. No to zrób, to zrób, bo z gadania to jeszcze nic się nie zrobiło. No to taka sentencja na dziś. Ja się już rozgadałam, jak zwykle. Później macie długie filmy. <laughs> Sławek mówi, nie wiem, pół godziny, nie wiem. Ale za to parę widzów wczoraj mi napisało, że i fajnie, że długi filmik. No widzicie, no to będziecie mieli czasami, jak ja się rozgadam, a ja lubię się rozgadać, to będziecie mieli takie ciut dłuższe filmiki wtedy. A teraz wypiję tą kawę i będziemy jechać do Bydgoszczy. Idę do mamy zobaczyć, jak długo jeszcze i ostatnio zapomniałam wam pokazać tego koca. I mi parę pań mówi, a koc, a koc, pani Ewo, zapomniała pani o kocu. Faktycznie zapomniałam, jestem guła. Ale dziś tata miał rehabilitację i... Dzień dobry. No, tata miał rehabilitację i ściągają to, zobaczymy, czy jest. No tak, moi drodzy, bo tata miał rehabilitację, a jak jest rehabilitacja, to mama ściąga, no bo wiecie, to by się pościągało, ale już wam pokażę. Wygląda w ten sposób. Mama ma tutaj poduszki troszkę inne, ale to nic, one pasują. Widzicie, ona ma takie kuleczki. I taki włos ma, on jest dwustronny, po tej stronie ma taki polarek, czy nie wiem co to jest, to taki materiał. No, także prezentuje się tak. Dla pań, które były zainteresowane, no to 65 zł siostra mówi w Action kosztowały. Ja jeszcze robiłam kotlety schabowe, a oni już trąbią, że już jedziemy. Słuchajcie, na tej wycieczce <laughs> nie jestem sama, jestem z mamą. Nawet tata jedzie dzisiaj, ma przewózkę, a tata bardzo lubi jeździć samochodem. Wiecie, jak to kierowca zawodowy, co to nie może, to lubi, nie? No, bo już teraz nie może. Tu siedzi ze mną z tyłu mama, a pokażę wam. Prezes siedzi z przodu. Tato, czy ty się cieszysz, że jedziesz na wycieczkę gdzieś z nami?
Tak. Ja no, cieszę się.
Lubisz jeździć samochodem, co?
Lubię.
A czemu lubisz jeździć samochodem?
Bo jeszcze kiedyś to będę sam jeździł.
No oczywiście, jasne. Oczywiście, że tak. Chciałam cię nagrać, jak lecisz przodem, a ty otworzyłaś mi drzwi. No widzicie, także ja dziś za pasażera robię. No nawet można. Mama jest fundatorem paliwa.
어딜 가든 매번 네 생각이 난다고. Alright. 너의 목소리가 너무 그리웠다고. All the time. 하늘도 파랗게 웃고 있는데 널 보면 이렇게 웃음이 나는데. It's electric, maybe I'm obsessed. We got chemistry, 너 알잖아. Baby, love me more.
Mamy postój, zgadnijcie z jakiego powodu. Tata dostał banana i mu spadł.
Pokietniki spadł.
Tato, co zrobiłeś u Marleny w samochodzie? Kto pobroił?
To.
No kto pobroił tutaj bananami?
Ja.
Ja. <laughs> Igor jak był mały, słuchajcie, i zaczął mówić tak trochę i się go o coś zapytało, to kto? Padło pytanie, to on mówił ja. I Sławek sobie zawsze z niego żartował, mówi, a kto będzie pracował na tatusia emeryturę? A on mówi ja.
Love me more, baby, love me more. Love me more, love me more, baby, love me more. 네 눈빛이 나를 감싸줄 때 너의 품 안에 난 너가 있어. I'm all yours, yeah. 너의 향기가 나의 맘을 채워 day and night. 가끔은 헷갈려 근데 분명한 건 baby I like you. 계속 계속.
Wchodzimy. Moi drodzy, właśnie była moja Wicka w aucie i zrobiliśmy sobie wspólne zdjęcie. Jest mi bardzo miło, jeżeli tak się dzieje. Nie zapytałam, jak masz na imię, przepraszam bardzo, ale pozdrawiam serdecznie prosto z Bydgoszczy. My teraz z tatą jesteśmy w oczekiwaniu, bo tak, mama ma badanie wzroku, później miała mieć siostra, ale odstąpiła mi miejsce ze względu na to, że ona okularki ma, tylko już wiecie, by chciała mieć inne, bo to się jednak też nudzi, wiadomo, by chciała mieć inne, a i odstąpiła mi, to ja później, musi ktoś z tatą być w aucie, bo to nie wiadomo, nie tato, jaki pomysł by przyszedł?
Tak.
Tak, sam się przyznaje. Tata mówi, zobacz, hulajnogi same jadą. Diabeł świat przekręcił. <laughs> Takie tu są komunikaty, nie tato?
Tak.
Oczywiście, to wszystko jest dziwne dla starszych ludzi, ale prawdziwe.
Ale prawdziwy.
I się doczekało takich czasów, że hulajnogi jeżdżą same, co nie?
Tak.
No, można to jeszcze komentować dodatkowo.
17.
Widzowie, ja już jestem tu, zobaczcie. Tu jestem i mam wadę.
Czwarte.
Same wady <laughs> mam. Mam wadę. Zuzia, to oko to co? Ono nie nada...
Jedno jest niedowidzące lekko, nie, drugie nadrabia za nie, nie?
To nadrabia.
Te prawe nadrabia za lewe, no.
Widzicie? Jestem felerna trochę.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Wybieramy ramki, słuchajcie.
Szukam ci pokażę zaraz.
Dobra, jakieś fajne. Jak dla mnie. Proszę, jak fajne.
Tutaj mamy wybrańców i zaraz będziemy dokonywać wyboru. Uwaga widzowie, przymierzam. To jest hit. Nie ma co się śmiać. One są do czytania. Podobają mi się. Chyba najbardziej. I następne. Zuzia mnie namawia na to. Wy na pewno później, jak już udostępnimy filmik, to powiecie, tamte były lepsze. Takie. Już po wszystkim. Kupiłam drożdżówki. I idziemy.
It's true. 정답 같은 건 없어. 너도 같은 기분일까? We got chemistry. 너 알잖아.
Kto się tak cieszy? Kto się tak cieszy, panci? Kto się tak cieszy? Jezus Maria, jak się pies cieszy. Już, moi drodzy, jestem w domu. Dojechaliśmy. Donia poszła nabijać kroki. Pieski szczekają? Malutkie? A dlaczego ty szczekasz? <laughs> Jeszcze się nie ucieszyła. Donia poszła nabić kroki, a ja przywiozłam jej taką pyszną, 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 jeszcze ciepłą cynamonkę. Zobaczcie. Cynamonkę. I Igorowi przywiozłam taką, oprócz tego, takie groszki. I kupiłam mu taką zwykłą, klasyczną drożdżówkę z cukrem pudrem. Pani posypywała cukrem pudrem. No to im przywiozłam, ale tak. Igora nie ma. Donia poszła nabić kroki. Znaczy Igor jest, ale go nie ma. A Donia poszła nabić kroki. No, także tak. Kto czeka na człowieka? Oczywiście pieski. Pieseczki piękne. I jeszcze jest radość nadal? Kiedy się ucieszysz już tak mocno? Kiedy już się ucieszysz, co? O Boziu, jaki piesek stęskniony. Niezwyczajny, że pani nie ma, że pani gdzieś wyjeżdża. Tak, zostawiła psa. Co za niedobra kobieta. <laughs> Taka niedobra psa zostawiła. Pokaż, jak jesteś śliczna. Wszystkim się tutaj zaprezentuj. Tak, nie miałam pieska. Nie, nie, naprawdę żadnego pieska nie miałam. No. Taki mamy dziś księżyc. Nie ma lipy, wielki bardzo.
More, baby, love me more. Love me more, love me more, baby, love me more. 롤러코스터에 올라탄 것처럼.